Przyjeżdżaliśmy tutaj do Elbląga, liczyliśmy na punkty. Niestety wracamy w długą podróż, będziemy jechali bez punktów. Co do meczu, no mecz walki, myślę, że z samej gry kontrolowaliśmy mecz do momentu karnego. Rzut karny, ewidentny błąd, błąd naszego zawodnika i Concordia strzeliła bramkę, nie byliśmy w stanie już odpowiedzieć mimo wielu stałych fragmentów gry, mimo, mimo, mimo jakiejś tam optycznej przewagi. Niestety to był taki mecz z cyklu kto, kto bramkę strzeli, to wygra. No, udało się to Concordii. No, no, i, no i tyle.
Ja w pełni podzielam opinię trenera tutaj, że rzeczywiście był to mecz, typowy mecz walki. Tych sytuacji bramkowych nie było dużo, natomiast my byliśmy świadomi tego, że, że zespół Znicza to, to jest zespół, który gra w sposób taki dobrze zorganizowany w obronie. To potwierdził, Znicz potwierdził to od pierwszej minuty. My byliśmy zmuszeni do, do próby ataku pozycyjnego. Wychodziło to nam różnie. Rzeczywiście mieliśmy również przekonanie, mówiliśmy o tym w przerwie, że tych sytuacji na pewno nie będzie zbyt wiele. Będzie trzeba wykazać zdecydowanie w tych sytuacjach, które się pojawią i, i, i po prostu je wykorzystać. Cieszę się ogromnie z tych punktów. Myślę, że gołym okiem widać, że, że nawet jeżeli pewne elementy w grze nie wychodzą, to zespół zostawia dużo serca na boisku. Czasami, jeżeli nie wystarczy umiejętności, to właśnie te cechy wolicjonalne muszą, muszą decydować na boisku o, o końcowym sukcesie. Mam nadzieję, że, że tą pasę podtrzymamy. Jeszcze raz mówię, cieszę się z tych punktów, ponieważ wygraliśmy dzisiaj z naprawdę wymagającym przeciwnikiem. Do tego w ciągu trzech dni, co, co trzy dni rozgrywając mecze, wytrzymaliśmy to pomimo długiej podróży w środku tygodnia do Tarnowa. Wytrzymaliśmy to kondycyjnie. Myślę, że, że sytuacja w tabeli i, i, i zdobyte punkty satysfakcjonują przede wszystkim, przede wszystkim kibiców, bo bardzo nam zależy na tym, żeby tych kibiców pozyskiwać i, i, i w dużej mierze, tak jak to chyba powinno w sporcie być, robimy to dla kibiców. Także dziękuję za wszystko.